Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy Blitzkrieg, moi drodzy, kontynuujemy kampanię z Związkiem Radzieckim. A dokładniej e, musimy tutaj, słuchajcie, zająć wzgórza Zilow pod Berlinem, to jest ostatnia misja kampanii.
Патронов больше нет. Ладно.
Mm, dobra, nasz snajper tutaj ostatnio sporo osiągnął, mm, rozwalając niemieckie ciężarówki oraz obsługę dział
Как скажешь. Масхалат поистерся уже.
e, niemieckiej artylerii.
Давай.
Tutaj, słuchajcie, jest wredna bateria, która mnie terroryzuje. Tu są działa kalibru sto pięć milimetrów, zaledwie sto pięć milimetrów, a ich zasięg jest ogromny, ponieważ w zasadzie są całą mapę w stanie osiągnąć, ogarnąć swoim zasięgiem, co dosyć mocno mi życie tutaj utrudnia.
Увидим. Увидим.
Ale spokojnie, na wszystko jest rozwiązanie pod postacią snajpera.
Как скажешь.
Niemcy już niezbyt chętnie uzupełniają straty przy użyciu swoich ciężarówek.
Как скажешь.
Tak więc yy, powinienem być w stanie spokojnie wybić załogi i mieć święty spokój z tymi działami.
Давай. Как скажешь.
Ja już tutaj ścieżkę mam opracowaną, jak się przemieszczać, tak żeby mnie Niemcy nie zobaczyli naszego snajpera.
Давай. Посмотрим.
On ma kamuflaż, ale on nie sprawia to, że jest on niewidzialny.
Посмотрим.
Jak za blisko podejdziemy, no to nas po prostu rozwalą.
Посмотрим.
I będzie koniec zabawy
Надоело по канавам ныкаться.
snajperem.
Давай.
Tutaj już żeśmy rozwalili obsługi dwóch dział.
Увидим.
Otóż tak, to trzeba rozwalić.
Ладно, поправка на ветер.
Ładnie.
Ладно.
To trzeba rozwalić.
Посмотрим. Один готов.
Dobra, obsługa wybita.
Увидим.
Te kole, ci kolesie też mnie mogą zauważyć. Są ci, którzy normalnie amunicję roznoszą
Посмотрим.
do jednostek, tak więc oni też e, mają wizję. Trzeba o tym pamiętać. Dobra.
Посмотрим. Auf Wiedersehen! Как скажешь. Родину.
Dobra, ostatnie działo zostało zlikwidowane. A nie, to jest sto pięćdziesiąt milimetrów. Te są sto pięćdziesiąt, a tamte są sto pięć.
Давай.
A, czyli to te sto pięćdziesiątki tak waliły po nas.
Как скажешь.
Bo to są sto pięć, one chyba nie mają aż tak, tak dużego zasięgu.
Как скажешь.
Kurde, nie wiem, ale Niemcy mają przegięte te działa. Niemcy jeszcze mają w swoim arsenale chyba sto siedemdziesiąt czy sto osiemdziesiąt milimetrów działa w tej grze.
Посмотрим.
I to już jest mega sprawa. Wow, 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 Nebelwerfer mnie tu ostrzelał.
Масхалат поистерся уже. Как скажешь.
Przez tych kurde kretynów.
Еще патрон?
За товарищей. Вот так.
Dobra.
Давай.
No ale to jest chyba wszystko, na co było stać Niemców.
Ладно. Ладно.
Oczywiście jeszcze pozostają ich czołgi, pozostają, pozostaje cała masa piechoty, umocnione budynki i ogólnie bardzo dużo jeszcze roboty przede mną.
Увидим. Как скажешь.
Ale w końcu nasza artyleria jest chyba uwolniona.
Батарея.
Ja sobie to zapiszę, bo kurde, drugi taki sukces nie będzie łatwy do osiągnięcia. Hmm, dobra, moi drodzy, zacznijmy od rozwalenia tych bunkrów, które już zaczęło rozwalać nasze lotnictwo.
Так точно.
Dobra, rozwalony. Następny.
Сделаем.
Ładna salwa. Dobrze.
Батарея на связи.
Ja bym te nasze działa trochę wysunął do przodu.
Батарея на связи. Артиллерия на связи. Выполняем. Артиллерия на связи.
To są stu milimetrowe działa.
Арт-позиция. Есть.
Rozwalmy to. Wow, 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 ale pocisków tam potrafiało.
Это можно.
No rozwalcie ten budynek, no. Ten paskudny bunkier. Dziękuję. Dobra, ten jest rozwalony, o ile pamiętam.
Есть.
Następny cel.
Есть.
<clears throat> Działamy. Pięknie. Dobra, okej, teraz tak, tu wiemy, że tutaj są tygrysy. Tu, tu i tu. Co się dzieje z tą grą?
Сделаем.
Na razie walić w kolejne bunkry. Dobrze.
Ну?
Na razie ty nie musisz nic. Chociaż w sumie jest jedna rzecz, którą mogłabyś się zająć.
Осторожно. Посмотрим.
Nie to chciałem, nie to chciałem. Jaki wy macie zasięg?
Осторожно.
Tu jest Brumbar.
Увидим.
A no, Brumbar.
Посмотрим.
Musimy poszukać, słuchajcie, tygrysów.
Как скажешь. Ладно.
O!
Посмотрим.
Panzerwerfer.
Пушки слушают.
To już za niedługo zaczyna się nasz zasięg.
Ну?
Ale Panzerwerfer jest jeszcze poza, poza nim.
Давай. Тут и залечь негде.
Арт-позиция. Добро! Что, взяли нас, гады?
A ja, tylko jedno działo potrafi. Ma taki zasięg.
Тихо.
Na razie to sobie odpuśćmy, dobra.
Посмотрим. Как скажешь. Давай. Давай.
O!
Пушки слушают.
Tu coś mamy ciekawego. A jest, rozwalić tą panterę. To jest następny cel,
Тихо. Ладно.
do którego nasz snajper się nada.
Посмотрим.
A więc lokalizacja niemieckich czołgów.
Посмотрим.
Mamy cię.
Пушки слушают.
O, jak pan...
Не достать супостата!
Jak panter. Dostał.
Не достать супостата!
Następna panterka.
Тут и залечь негде.
Pięknie.
Сделаем!
To też sobie rozwalcie. No ale.
Ну?
Dobra, uśmiercone dziadostwo.
Увидим.
Арт-позиция. Сделаем!
Ну?
Pięknie.
Давай чуть-чуть левее.
Nie ty!
Патроны кончаются. За родину.
Wiem, że ci się patrony kanciająca.
Как скажешь. Надоело по канавам мерить.
<clears throat>
Давай.
Арт-позиция.
Te działa są poza naszym zasięgiem.
Да, как скажешь.
Muszę o nich pamiętać, o tych sto piątkach
Как скажешь.
haubicowatych.
Давай.
Tu nic nie widzę.
Как скажешь.
Dobra.
Посмотрим.
Пушки слушают.
W takim razie walić tu. Tak jest.
Свое, голубчики. Пушки слушают.
Przy takiej ilości dział to już to idzie bardzo sprawnie. Ten ostrzał.
Угу.
Пушки слушают.
Biedny żołnierz. A jednak żeśmy chybili, patrzcie.
Без патронов не обойтись. Как скажешь, хватит прятаться.
Dostał.
Посмотрим. Ладно.
O! Cóż się tutaj udało zrobić? Wkrocz na przedmieścia Berlina. No spokojnie.
Как скажешь.
Zabezpiecz magazyn wroga. A, bo zniszczyliśmy wszystkie bunkry, to dlatego tak się stało.
Посмотрим.
Nasłuchuję, czy czasem coś nie jedzie.
Батарея. Есть.
Rozwalić tygrysa. No jest dobrze ukryty, byłby problem z nim. To jest najskuteczniejszy sposób rozwalania niemieckich ciężkich czołgów. Użycie artylerii po prostu.
Патроны кончаются.
Spokojna, spokojna.
Масловат истерся уже.
Teraz już masz wsparcie artylerii, więc się nie musisz tak martwić, martwić o tą amunicję. No patrzcie, nie umiem go... O, dostał raz.
Угу, увидим.
Pięknie. Się udało się.
Давай.
Батарея.
No.
Так точно.
Walić. Tu jeszcze coś mogą mieć Niemcy. Trzeba to sprawdzić. No cóż, no, trzeba zwiększać tą obronę.
Надоело пацанам мыкаться. Патроны кончаются.
Pięknie.
Тихо. Ладно. Поправка на ветер.
Nie, nie, nie.
Ладно.
Wy.
Батарея.
Rozchrzanić mi ten bunkier.
Так точно.
Co, poza, to, jest poza ich zasięgiem?
Пехота уничтожена.
Na serio?
Тихо.
Tam jakiś jeden Janusz tam niemiecki ocalał.
Ладно.
Zlikwiduj go.
Как скажешь. Еще патрон.
Super.
Без патронов не обойтись. Увидим.
Na serio? Ten klif nie jest wykorzystany?
Увидим.
O cholera.
Пушки слушают.
Niemiecki snajper.
Добро.
To rzadkość. No trudno i bez tego se damy jakoś radę, nie? Niemieckie myśliwce.
Арт-позиция. Есть.
Dobra, to jeszcze przeorać, bo nie wiem, czy tam ten tygrys został rozwalony, czy nie.
Добро.
Nie, stoi tu jeszcze skurczybyk.
No stoi tam i się ze mnie śmieje, no. O, teraz oberwał. Dobra, udało się zestrzelić, zestrzelić niemiecki bo, y, myśliwiec.
Есть.
Dobra, osłabić teraz tak, y, obronę piechoty w tych okopach. Na przyjściu przez, przez to, że Niemcy używają pancerszreków, to, to będzie dramat po prostu, coś czuję ten szturm.
Это можно.
Dobra.
Так точно.
Tutaj nie ma śladu po wraku, więc możliwe, że tutaj stoi jeszcze czołg.
Есть. Так точно. Это можно.
Jesteś tam gdzieś? Lepiej zużyć trochę amunicji niż zużyć krew.
Так точно. Добро. Добро. Так точно.
Dobra, walić to w te okopy.
Сделаем.
Tak jest.
Это можно.
Jeszcze miny zostaną. Piechota i miny zostaną. To są dwie rzeczy, z którymi sobie nie poradzi nasza artyleria.
Добро.
Mogę tylko zmniejszyć liczebność tych gostków w tych okopach.
Сделаем.
Raczej wszystkich nie wybijemy.
Это можно. Добро.
Есть.
No, osłabić ich.
Сделаем.
<clears throat>
На крыло. Летим домой.
No, zaczęło padać.
Есть.
Peszek.
Сделаем. Так точно.
Dobra. Dobra, niszczymy domy.
Сделаем.
Tam, gdzie wiemy, gdzie są Niemcy, to możemy już rozpoczynać ostrzał. Wszystko za jednym zamachem.
Так точно.
Tak jest.
Это можно. Это можно.
Dobra, to chyba jest oczyszczone.
Сделаем.
Tu jeszcze jakiś schron jest. Tu jeszcze by trzeba było przeorać ten obszar, bo tu czołgi niemieckie były. Niegdyś pamiętam. Sprawdźmy to.
Задача ясна.
Пушки слушают. Есть.
Tu jest jeszcze jeden bunkier. No, niemiecka obrona przeciwlotnicza tutaj jest.
Добро.
To na pewno. Dobra, przeorać to.
Так точно. Так точно. Добро. Есть. Добро.
Jakbym tam miał jeszcze jednego snajpera, to by było super. Ale chyba nic z tego. No, niestety.
Пушки слушают. Так точно.
No to jeszcze widzicie, jacyś przetrwali nawałę ogniową.
Арт-позиция. Сделаем.
Tutaj jeszcze coś siedzi, no kurde.
Есть. Это можно.
Ja zamienię ten obszar w pustynię.
Добро.
Да? Уже едем.
Батарея. Добро. Добро. Сделаем. Это можно.
I co? Hmm, mówiłem, że coś tu jeszcze jest.
Добро.
No, walić, walić. Dobra, rozwalony. Tyle dobrego.
Так точно.
Dobra. Dobrze.
Муравьем. Сделаем.
Так точно.
To był gdzieś Tygrys Królewski, z tego co pamiętam.
Добро.
<coughs> Tak, przepraszam was. Tu.
Сделаем.
Mhm, tam coś jest. A, bo deszcz. Ograniczenie zasięgu.
Не добьем.
Coś tu kurde jest, no. O, dostał.
Далеко.
O, zniszczony, dobra. Ale nas też rozwaliła obrona przeciwlotnicza niemiecka. Dobra. Co my tu jeszcze mamy na naszej drodze do zwycięstwa, co? To chyba olejemy tutaj tak trochę. Zresztą zwalmy te punkty oporu niemieckie przynajmniej.
Добро. Есть.
Niszczyć.
Так точно.
Pięknie.
Это можно.
Okej.
Так точно.
No, rozwalać co się da.
Есть.
Będzie spokój.
Так точно.
Następny.
Okej. No dobrze, no to chyba to tyle. Możemy, słuchajcie, chyba szturmować. Ja sobie to... Dobra, albo słuchajcie, zakończmy sobie tutaj ten odcineczek. Szturmem zajmiemy się już następnym. W zasadzie przez cały ten odcinek grzałem do nich z artylerii. Mam nadzieję, że to coś da i że rozwaliliśmy to, co chcieliśmy rozwalić. Na pewno rozwaliliśmy kilka czołgów. Yy, na pewno zabiliśmy kilkudziesięciu żołnierzy, rozwaliliśmy kilka bunkrów, więc mam nadzieję, że w końcu ta ich, yy, że w końcu ta ich yy, obrona tutaj zacznie, yy, zacznie słabnąć. Ale tego się, tego się dowiemy już nieco później. Dobrze, moi drodzy, a więc słuchajcie, tutaj kończymy. Mam nadzieję, że się dzisiaj podobało. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej, do następnego. Na razie.